W najnowszym numerze magazynu MGR.FARM podsumowujemy kadencję Naczelnej Rady Aptekarskiej, co udało się osiągnąć, a co pozostało do zrobienia. Jak nas widzą, tak nas traktują, czyli o wizerunku farmaceutów w mediach i w społeczeństwie. Apteczna geografia. O tym, dlaczego rynek apteczny potrzebuje regulacji demograficznych i geograficznych. Odlot z apteki. Wszystko o lekach wykorzystywanych przez młodzież do odurzania się. Poza tym wywiady z farmaceutami, edukacja, receptura apteczna i wiele więcej. A do tego historia domu pachnącego terpentyną. O tym, jak Polska wstrzymała oddech i przydatne wskazówki o zimowej pielęgnacji, odżywianiu i wiele więcej. MGR.FARM. Jestem farmaceutą.